Wiesz, jaki jest dzisiaj dzień? Wtorek. A bardziej konkretnie pierwszy wtorek miesiąca. A to znaczy, że Epic Games znowu rozdaje nam darmowe assety do naszych gier. Zaraz pokażę Ci, czego możemy się spodziewać w tym miesiącu, ale najpierw małe przypomnienie, o co w ogóle w tym chodzi. W każdy pierwszy wtorek miesiąca Epic Games wybiera pięć assetów ze swojego sklepu i ustawia im cenę na zero złotych do końca miesiąca. Jeżeli przypiszesz je do swojego konta w tym okresie, to zostaną już z tobą na zawsze. No więc opłaca się to zgarnąć. Ja już mam mega dużą bibliotekę tych paczek, a dziewięćdziesiąt procent z nich nawet nie kojarzę. Ale no skoro dają za darmo, to chyba trzeba brać, co nie? Okej, no to czego możemy się spodziewać w tym miesiącu? Na początek mamy Dreamscape Stylized Environment Tower, który jest mega ładnym zestawem stylizowanych obiektów pozwalających na stworzenie takiej fajnej wieży. Albo wielu jej wariacji, bo paczka jest modularna, więc budujesz to, co chcesz. Z opisu w sklepie wynika, że jest tu dosłownie wszystko. Od statycznych, modularnych elementów, z których będziemy budować całą scenę, aż po materiały i systemy cząsteczek, takie jak ptaki, mgła, wodospad czy nawet runy. W paczce znajduje się wszystko, co teraz widzisz. A łącznie składa się to na prawie sto pięćdziesiąt unikalnych obiektów z kolizjami i własnym systemem Level of Details. A no i normalnie kosztowało to czterysta sześć czterdzieści jeden, więc całkiem sporo. Dobra, lecimy dalej. Deep Elder Caves jest również w klimatach fantasy, ale jednak trzyma się takiej nieco bardziej realistycznej oprawy graficznej, jeżeli można tak powiedzieć. Po wczytaniu projektu do silnika zobaczysz dwieście pięćdziesiąt różnego rodzaju elementów, z których dwadzieścia dziewięć to modularne obiekty do budowy jaskiń. Mamy tu też obiekty wielgaśnych grzybów, kamieni, szkieletów, a także dekale i masę materiałów, więc ogólnie całkiem sporo osobnych elementów, z których możemy stworzyć własny świat. Więcej nie będę opowiadał, bo chyba wszystko widać na filmie. Powiem tylko tyle, że wcześniej kazali sobie płacić czterysta sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden za dostęp do tego zestawu, a teraz możesz zgarnąć go za darmo. Nie wiem jak tobie, ale mi już chyba trochę za dużo tych światów fantasy. Dla urozmaicenia przeskoczmy do E P Master Materials, bo to jest mega interesujący temat. Obstawiam, że miałeś kiedyś coś takiego, że patrzyłeś na poradnik na YouTubie, jak ktoś robi fajny materiał, ale albo nie miałeś czasu, albo umiejętności, żeby zrobić coś podobnego u siebie w projekcie. Wychodzi na to, że rozwiązaniem tego problemu jest właśnie ten asset. To jest paczka materiałów wykorzystujących różne techniki i nadających się do różnych zastosowań. Czyli na przykład mamy tutaj zrobiony materiał Displacement i Parallax Occlusion Mapping, z którego kiedyś nagrywałem odcinek. Ale też takie trochę bardziej zaawansowane, jak Subsurface symulujący rozpraszanie światła wewnątrz obiektów, czy Vertex Paint pozwalający malować dowolnymi teksturami po naszych obiektach. Mega fajna sprawa, szczególnie że każdy z tych materiałów możemy dopasować pod siebie, po prostu zmieniając mu tekstury. Więc nie musimy wchodzić głęboko w to, jak on działa, a zwyczajnie wczytujemy do nich to, co potrzebujemy. Wcześniej kosztowało to sto trzydzieści pięć czterdzieści trzy i to jest chyba jeden z tych asetów, którego na pewno sobie pobiorę.
A jeżeli robisz grę z wieloma postaciami N P C i narzekasz na słabą wydajność tego rozwiązania, to myślę, że przyda Ci się N P C Optimizator, który, no tak jak mówi jego nazwa, optymalizuje postacie poboczne. Na technicznych detalach totalnie się nie znam, ale opis na stronie w sklepie mówi, że bez robienia czegokolwiek projekt powinien działać sześć razy szybciej w porównaniu do standardowego systemu sztucznej inteligencji w Unreal Engine, a to już całkiem sporo w mojej opinii. A nawet jeżeli nie wykorzystasz tego w żadnym swoim projekcie, to jest to zaoszczędzone ponad dwieście złotych. Dlatego uważam, że mimo wszystko warto. Na sam koniec wróćmy jeszcze raz do budowania scen. Tym razem nie będzie to scena fantasy, a arena gladiatorów, no bo asset nazywa się Gladiator Arena Environment Kit. Cała ta scena, którą tutaj widzisz, składa się ze stu czterdziestu pięciu obiektów i stu trzydziestu jeden tekstur. No i oczywiście wszystko to znajdziesz w tej paczce i będzie gotowe do użycia z ustawionymi kolizjami i systemami Level of Details. Tym razem całość kosztowała ponad dwieście pięćdziesiąt złotych, co umieszcza ten asset na trzecim miejscu pod względem ceny, jeśli chodzi o ten miesiąc. No i co? Znalazłeś jakiś asset, który najbardziej przypadł Ci do gustu i od razu będziesz go testował? Z mojej strony mogę powiedzieć, że jestem mega zainteresowany tymi master materiałami i na pewno to sobie pobiorę i przetestuję. Ale może Ciebie zaciekawiło coś innego. Śmiało wal w komentarzach, a ja już muszę uciekać.